Dzisiaj mamy święto niepodległości i ten niepodległy i nieoglądający się za siebie token urósł chwilami ponad 40% w dobę. Z 6 dolarów urósł nawet do 10 dolarów. Mimo ogólnych spadków i czerwieni na rynku. A więc co napędza te wzrosty? Dlaczego największa zdecentralizowana giełda nagle odżyła? I co ważniejsze, czy możemy znaleźć nowy projekt, który ma szansę powtórzyć ten spektakularny rajd? Zapraszam do subskrypcji i zaczynamy. Zacznijmy od podstaw. Czym jest Uniswap? Jeżeli nie wiecie, to zdecentralizowana giełda, ogólnie nazywana DEX, zbudowana na Etherze. Działa na zasadzie automatycznego market makera, czyli pozwala na handel tokenami bezpośrednio z ich puli płynności. Wszyscy, którzy dostarczają do tych pul płynność, czyli dostarczają tokeny, otrzymują część z opłaty transakcyjnej. No ale skąd ta nagła pompa? Wszystko za sprawą nowej, przełomowej propozycji zarządczej, nazywanej Unification. Ta propozycja ma na celu wzmocnienie tokena UNI i uczynienie go bardziej atrakcyjnym dla inwestorów. A więc przedstawiam Wam trzy kluczowe punkty, które wywołały ten rajd. Przede wszystkim aktywacja przełącznika opłat, czyli wprowadzają pobieranie opłat protokołowych. Te opłaty mają być przekierowane bezpośrednio do spalania tokenów UNI. I tym samym planowane jest też masowe właśnie spalanie tych tokenów. Aż 100 milionów ze skarbca. To jest potężny ruch, odpowiadający w przybliżeniu około 16% całkowitej podaży w obiegu. Planują też trzecią opcję spalania, czyli spalanie opłat z Unichain. I rynek niewątpliwie pokochał to rozwiązanie, ponieważ bezpośrednio wiąże sukces protokołu z wartością tokena UNI. Ten mechanizm nie tylko zmniejszy podaż, ale też jednocześnie zwiększy potencjalną wartość dla posiadaczy. Analitycy też są dosyć zgodni. Prezes CryptoQuant przewiduje, że po uruchomieniu tego mechanizmu token może doświadczyć parabolicznego wzrostu. Szacuje się, że roczne spalanie tokenów może wynieść około 500 milionów dolców, bazując na obecnych wolumenach transakcyjnych. Jeżeli spojrzymy sobie na wykres, jest to ogromny katalizator. W maju 2021 roku, czyli przy ostatniej, tej największej hossie, UNI osiągnął kapitalizację wynoszącą nawet 25 miliardów dolarów. Przypomnę, że dzisiaj mamy około 5 miliardów. Przy najbardziej optymistycznych celach analitycy wskazują na 30 miliardów dolarów, co oznaczałoby cenę za jednego tokena około 55-60 za token. Jeszcze nawet nie biorąc pod uwagę przyszłych spaleń tokenów. Jednak musimy pamiętać o tym, że ATH było aż 5 lat temu i wynosiło 44 dolary. Także do nadrobienia mamy naprawdę bardzo dużo na tym tokenie. I wciąż musimy pamiętać, że tak naprawdę paraliż w Stanach ciągle trwa. Pojawił się jednak w Senacie projekt ustawy, który ma zapewnić jasne ramy prawne w USA. Jeśli Bitcoin i główne altcoiny trafią pod nadzór komisji, to będzie to bardzo byczy katalizator. Czyste zasady to łatwiejszy dostęp dla instytucji. I to wszystko napędzi niewątpliwie wolumen. A gdzie jest wolumen? Tam Uniswap będzie kwitł.
Zresztą nie tylko Uniswap będzie kwitł. Skoro Uni pokazał, jak sensowna tokenomika i użyteczność mogą wystrzelić cenę, przejdźmy do nowej, wczesnej okazji, która buduje podobną użyteczność, ale na poziomie portfelowym. Mowa o tokenie Best, o którym Wam mówię w ostatnich dniach, bo ich przedsprzedaż się kończy, a zauważyłam, że zainteresowanie u Was jest naprawdę bardzo, bardzo duże. No bo dlaczego Best ma potencjał wzrostu na miarę Uniswap? Ten token będzie obsługiwał kompleksowy ekosystem, który integruje kluczowe funkcje DeFi, podobnie właśnie jak Uni. Ma handel wewnątrz portfela, czyli podobnie jak DEX, jest zintegrowany z ponad 330 pulami i 30 mostami. Dodatkowo jest zintegrowany staking i często wyższe nagrody niż jego główny rywal, czyli Trust Wallet, który wspiera tylko 24 aktywa do stakingu. A dla posiadaczy tokena Best mają oni dostęp do wczesnych projektów po obniżonej cenie, zanim tokeny trafią na giełdę. I to daje Best Wallet mechanizm, który może generować popyt i wartość podobnie jak aktywacja opłat w Uni. Przechodzimy do sedna. Wszyscy wiemy, że największe zyski osiąga się na wczesnym etapie. Token Best jest obecnie w trakcie przedsprzedaży. Kończy 28 listopada, więc jeżeli jesteście ciekawi, to sprawdźcie ten projekt z linku w opisie filmu, bo zostało 17 dni. A kapitalizacja to obecnie właśnie te 17 milionów. Kupując tokena w ICO wspieracie platformę, która dynamicznie rośnie. I to nie są tylko czcze gadki. 56 tysięcy followersów na Twitterze. Jeżeli chcecie skorzystać z tego portfela, to po prostu macie zabezpieczone tokeny. Jeśli chcecie się ich pozbyć, na górce na przykład, to macie szansę je dorwać w cenie przed premierą i po prostu pozbyć się ich, by zrealizować zyski po pierwszej pompie. Jeżeli rynek altcoinów zacznie się wreszcie rozgrzewać, jak sugerują regulatoryjne wiadomości, Best Wallet i ich token Best jako solidny, bezpieczny portfel ma szansę na znaczące zyski po wejściu na giełdę, podobnie jak tokeny ekosystemowe w przyszłości. Wczesne okazje, zwłaszcza te z dużą użytecznością i mocnym poparciem setek tysięcy użytkowników, mają ogromny potencjał. Ale oczywiście jestem bardzo ciekawa tego, co Wy o tym myślicie, dlatego sprawdźcie sobie ich witrynę z linku w opisie filmu. Chętnie się dowiem, czy uważacie, że mają szansę na sukces, czy jednak cena przedsprzedażowa to jest górka na tym projekcie. Z mojej strony to wszystko na dziś, dlatego dziękuję i do usłyszenia.